Przeglądając internet można odnieść wrażenie, że Polska jest bardzo podzielona, a sytuacja w kraju jest niepokojąca i każdy polityk chce tylko Polskę sprzedać Niemcom albo Rosjanom. Ale czy na pewno tak jest? Nasi herbaciarze z Wielkiej Brytanii mają ostatnio nieco inne, bardziej pozytywne zdanie o Polsce. Na przykład w artykule The Telegraph Daniel Johnson napisał, że nie jest zaskoczeniem, iż młodzież w Wielkiej Brytanii przybywa do Polski, by uciec od upadającej sytuacji w swoim kraju. Choć finansowo Wielka Brytania może jeszcze nieznacznie wyprzedzać Polskę pod względem standardu życia, to polskie prawo jest na wyższym poziomie. Od pierwszego kwietnia w Wielkiej Brytanii wchodzi w życie system dwupoziomowy w wymiarze sprawiedliwości. Co oznacza, że jeśli jesteś białym mężczyzną powyżej dwudziestego piątego roku życia, dostaniesz teraz surowszy wyrok niż kobieta, osoba poniżej dwudziestego piątego roku życia czy inżynier. To jest tak absurdalne, że gdyby w Polsce takie prawo istniało, oznaczałoby to, że dorosły Polak byłby bardziej surowo sądzony niż dorosły Ukrainiec. Tylko dlatego, że jest Polakiem. I zanim ktoś napisze, że to dlatego, że biali popełniają więcej przestępstw, czy coś takiego, to tak nie jest. Według oficjalnych statystyk biali popełniają prawie najmniej ze wszystkich, a czarni inni, dobrze wiemy o kim mowa, aż pięć razy więcej od przeciętnego białego. A więc trawa nie zawsze jest bardziej zielona po drugiej stronie. I teraz mam dla was pytanie. Czy wiedząc to wszystko dziwicie się ludziom, którzy mówią, że chcą uciekać z Wielkiej Brytanii do Polski? Bo ja nie.